Chwała Bogu. Przez dłuższy czas zastanawiałem się, czy dzielić się z wami tym fragmentem, czy się nie dzielić. Jest to fragment z bardzo takiego znanego miejsca, bardzo dobrze znany wam wszystkim, dlatego wielokrotnie się zastanawiałem, czy na pewno to jest to, co mam dzisiaj powiedzieć, ale Pan Bóg tak ciągle kładł mi te słowa Pana Jezusa na serce, dlatego chciałbym, abyśmy to razem dzisiaj przestudiowali. Oczywiście, tak jak brat Darek wspomniał, to nie będzie główna usługa, tylko krótka zachęta. Um, I już na wstępie, kiedy się zastanawiałem, to już nawet w rozpoczęciu Darka padło słowo będzie zachowywał moje słowo, takie zdanie. Później śpiewaliśmy, sam śpiew nie znaczy nic, jeśli serca nie ma w nim. I to się wszystko bardzo łączy z tym, czym chcę się dzisiaj też krótko podzielić. Dlatego zachęcam was, abyśmy otworzyli wspólnie nasze Biblię, otworzyli na Ewangelii Mateusza i będziemy czytać od trzynastego rozdziału, trzynaście, może od trzeciego wersetu. I mówił do nich wiele w podobieństwach. I powiedział, oto siewca wyszedł siać. A gdy on siał, niektóre ziarna padły obok drogi i przybyły ptaki i zjadły je. Drugie natomiast padły na miejsca skaliste, gdzie nie miały wiele ziemi. Szybko wzeszły, ponieważ nie miały głębokiej ziemi, a gdy wzeszło słońce, zostały spieczone, a że nie miały korzenia, uschły. A inne padły między ciernie i wzrosły ciernie i je zadusiły. Inne natomiast padły na ziemię dobrą i wydały plon. To wprawdzie stokrotny, a to sześćdziesięciokrotny, a to trzydziestokrotny. Kto ma uszy do słuchania, niech słucha. Drodzy, bardzo znany fragment, bardzo znany obraz. Bardzo często, kiedy czytamy bądź słuchamy te słowa, odnosimy je w kontekście tylko tej czwartej gleby, a propos nas samych. Bardzo często ta pierwsza, druga, trzecia gleba, która symbolizuje nasze serce, czy postawę naszego serca, tak szybko gdzieś nam umyka i przechodzimy tylko do tej czwartej, dobrej gleby. Ale tutaj Słowo Boże mówi o tych, którzy słuchają Słowo. Zarówno w pierwszym, w drugim, jak i w trzecim i w czwartym przykładzie Pan mówi do tych, którzy słuchają. Więc kto słucha dzisiaj Słowa? Myślę, że my wszyscy w zborze, wszyscy jako nawróceni, wierzący ludzie, ci, którzy mienimy się wierzącymi ludźmi, słuchamy Słowo.
I co się dalej dzieje? Co się dalej dzieje? Widzimy, że możemy przyjąć cztery różne postawy w naszym sercu, gdyż ta gleba, jak wiemy, symbolizuje postawę naszego serca. I Pan przychodzi, Pan przychodzi, aby siać, aby zasiać w naszym sercu słowo. Pada na pierwszą glebę. I co się dzieje? Pada na drogę, czy przy drodze, jak w niektórych tłumaczeniach czytamy. Wczoraj, kiedy jechałem po drodze pełnej lodu, pomyślałem, a co by było, gdyby rolnik przyszedł i tutaj chciał zasiać na tą drogę? Oczywiście nic by z tego nie było. Czytamy o tym, że ziarno, które jest zasiane na taką glebę, która jest na drodze czy przy drodze, nie ma żadnych szans wyrosnąć. Albo będzie przygniecione, albo będzie bardzo szybko zdeptane, albo przylecą, tak jak czytamy, ptaki, które zjedzą to ziarno. To jest pierwsza postawa naszego serca, jaką możemy przyjąć, bądź jaką nie powinniśmy przyjąć, a jaką czasami przyjmujemy. I kiedy o tym myślałem, kiedy też modliłem się o to, o to, że czasem to słowo po prostu zostaje zdeptane, przypomniały mi się słowa, gdzie czytamy, że Pan Jezus wzgardzony był i opuszczony był, że On również przez świat był zdeptany. I nie możemy pozwalać na to, żeby Jego słowo było deptane, żebyśmy w naszym sercu przyjmowali taką postawę, która będzie tak obojętna, że wręcz aż depcząca. W Łukasza czytamy, przychodzi diabeł i wybiera słowo z serca ich, aby nie uwierzyli i nie byli zbawieni. Co zrobi wróg, jeżeli zobaczy, że dobre słowo jest zasiane w twoim sercu? Jak najszybciej będzie chciał przyjść i zabrać je. Po to, aby ono nie wzrosło. Dlatego, że wróg doskonale wie, że jeżeli to słowo zapuści korzeń w twoim sercu, to zacznie cię zmieniać. Dlatego dołoży wszelkich starań, aby to słowo, które będzie siane w twoim sercu, żeby jak najszybciej zniknęło z twojego serca. To są właśnie te ptaki, które przyjdą i wydziobią je. Druga gleba. Drugi rodzaj gleby. Drugi rodzaj serca, czy naszego nastawienia w naszym sercu, jakie możemy przyjąć. Skała. Na pierwszą myśl skała, kiedy słyszymy, widzimy siłę. Widzimy coś potężnego. Każdy z nas, kto był w górach chociaż raz, potrafi wyobrazić sobie te piękne Boże stworzenie, te piękne górskie skały. Ale w kontekście słowa i w kontekście naszego serca może być zupełnie odwrotnie. To może wcale nie być piękne, kiedy nasze serce staje się jak skała. Kiedy czytamy Padły na miejsca skaliste, gdzie nie miały wiele ziemi. Szybko wzeszły, ponieważ nie było tam głębokiej ziemi. Kiedy czytamy wyjaśnienie do tego wersetu dalej, Słowo Boże mówi, przeczytajmy może to. Ten, który posiany jest w miejscach skalistych, to ten, który słucha słowa i zaraz je z radością przyjmuje. Ale nie ma w sobie korzenia, trwa tylko chwila, gdy nastaje ucisk albo prześladowanie z powodu słowa, zaraz jest zgorszony. Co to oznacza? To jest, myślę, że wielka katastrofa w przypadku wielu, wielu z nas bardzo często. To jest coś niewyobrażalnego, bo przychodzimy z wielkim entuzjazmem, z wielkim nastawieniem, czytamy, przyjmujemy to słowo radośnie, wielbimy Pana, trwamy w Nim, mamy przeświadczenie, że z Nim możemy wszystko, ale tak jak Słowo Boże mówi, przychodzi pierwsza turbulencja, pierwszy, tutaj nawet czytamy słońce, czyli coś naturalnego, co powinno się dziać, ale trochę trudniejsze warunki przychodzą, które nas wszystkich spotykają. I co wtedy, kiedy nie mamy naszego korzenia? Kiedy nie jesteśmy tak zagruntowani, żeby się ostać? Kiedy przyjdzie sztorm w naszym życiu, wtedy zweryfikuje to, czego nie widać, czyli ten korzeń, to, co w naszym sercu, to, jak faktycznie zagruntowane jest nasze słowo. Co wtedy? Kiedy nasze serce zaczyna ogarniać lęk, niepokój, przestajemy trzymać się obietnic, które czytamy, które mamy dane przez Pana i zaczynamy żyć niewiarą. Niewiarą, która zaczyna nas ogarniać przez to, że nie jesteśmy tak zagruntowani w Słowie Bożym, że nie czerpiemy z tych soków, z tej wody życia, z tej wody, która się nie kończy, z tego źródła niewyczerpalnych łask naszego Pana i Zbawcy. Chcesz mieć korzeń, drogi bracie i siostro? Mówię to absolutnie też do siebie. Chcesz mieć korzeń? Musimy zagłębić się mocniej w Słowo Boże. Musimy zagłębić się mocniej w modlitwę. W naszych domach, w naszych rodzinach, wszędzie. Musimy odrzucić myślenie o tym, co nie Boże i zapuszczać w nim korzeń. To jest drugi rodzaj naszego serca, naszej postawy. Trzecia. Czytamy o trzeciej. Trzeci rodzaj gleby. Ciernie. Posiany między ciernie to ten, który słucha słowa, ale umiłowanie tego świata i ułuda bogactwa zaduszają słowo i plonu nie wydaje.
Ten, który jest posiany między ciernie, to ten, który słucha słowa, ale troska tego wieku i zwodniczy urok bogactwa zadusza słowo i staje się bezowocnym. Kiedy myślę o cierniu, pierwsze co przychodzi mi do głowy, to korona cierniowa. Kiedy czytam, słyszę słowo cierń, od razu mam obraz korony cierniowej, która była założona na głowę naszego Pana Jezusa. Wyrządziła ból, zrobiła rany. I to samo, wierzę, że to samo dzieje się z naszym sercem. Kiedy wyrastają tam ciernie, które zagłuszają to, co dobre, zaczynają ranić, wewnętrznie ranić. Kiedy Słowo Boże mówi, że wzrosną ciernie, czytamy ułuda bogactw tego świata, ten pęd tego życia. Wiecie, dzisiaj nie musimy o tym nawet mówić, wszyscy doskonale to czujemy w rozmowach z naszymi przyjaciółmi, w pracy, z kolegami, wszędzie. Wszyscy pędzimy, wszyscy potrzebujemy więcej. Takie czasy. Dajemy się w tą gonitwę i pędzimy, i pędzimy, i pędzimy. I nie mówię, że złą rzeczą jest pracować, bo musimy pracować, musimy nieść zaopatrzenie naszym domom, naszym rodzinom. To jest oczywiste, to jest jasne. Ale nastawienie naszego serca nigdy nie powinno zacząć dążyć. Dążyć do posiadania nad wyraz bogactw tego świata, nad wyraz umiłowania, posiadania takiego pragnienia, takiej żądzy, tego co cielesne. Nie powinniśmy nigdy do tego dążyć, aby to nas tak wypełniło, że nie będziemy już myśleć o tym, co pańskie. I to są te ciernie. To są te ciernie, które mimo że ty słyszysz Słowo Boże, ty jesteś otwarty na Słowo Boże, ty chcesz, ale nie odciąłeś się od tego, co przychodzi do twojego serca, zagłusza, rozrasta się tak mocno i tak szybko, że to, co właściwe, to, co zdrowe, to, co Boże, to, co pożyteczne, nie może wzejść. Więc to taka też zachęta i olbrzymie przypomnienie, aby właśnie badać też to serce, tą naszą glebę w tym kierunku, czy nie wyrastają tam ciernie, które ranią, tak jak raniły czoło Pana naszego Jezusa. I czwarta, czwarta gleba Jak czytamy, a to, które padło na dobrą ziemię, oznacza tych, którzy szczerym i dobrym sercem, usłyszawszy słowo, zachowują je i wytrwałości, i w wytrwałości wydają owoc. Czyli zachowywać słowo moje będziecie. To tak jak dzisiaj rozpoczęliśmy też dzisiejszy czas. Zachowywać słowo moje będziecie. Kiedy ziarno trafia na taką glebę, która jest przygotowana. Nie jestem rolnikiem, nie wiem, tam się pewnie ora, bronuje, coś, coś tam jeszcze. Przygotowuje się tą ziemię po to, żeby w odpowiednim czasie można było tam zasiać to, co rolnik przewidział, żeby zasiać. To pierwsza rzecz, którą zauważyłem. Czy gleba, nawet najlepsza gleba, ma jakikolwiek wpływ na to, co ten rolnik będzie tam siał? Nie. To rolnik decyduje o tym, co zasieje w twoim sercu. I tak trochę jest z naszym Panem. To Pan dokładnie wie, co posłać do twojego serca, jakie słowo posłać do twojego serca w odpowiednim czasie. Ale ty musisz zadbać o tą glebę w swoim sercu, o to, żeby być przygotowanym na to słowo odpowiedni, w odpowiedni sposób. I kiedy przygotowujemy nasze serca, kiedy nasze serce jest gotowe, ta gleba w naszym sercu jest taka żyzna, taka konkretna, taka oczekująca już teraz, na ten czas siania. To jest jedna bardzo ważna rzecz. Jedna bardzo ważna rzecz, bez której nic nie zejdzie. To ziarno, które pada. To ziarno, które pada do tej ziemi. Co z nim musi się stać? Musi obumrzeć. Aby to ziarno mogło zacząć rosnąć, ono musi w tej ziemi obumrzeć. I dokładnie tak samo jest z nami. Musimy obumrzeć z tego starego myślenia, obumrzeć z tego starego życia, z tego cielesnego myślenia. Bo kiedy jesteśmy ludźmi wierzącymi, kiedy jesteśmy ludźmi w Panu i kiedy Pan chce do nas przychodzić, chce do nas mówić, pragnie, żebyśmy wydawali owoc, pragnie, żebyśmy Mu służyli, to nie możemy wlec za sobą naszego starego myślenia, naszego starego toku rozumowania Bożych spraw, naszej starej cielesnej natury. Tak jak apostoł Paweł mówi, przywleczcie nowego człowieka, tak? Odnówcie się, odmieńcie poprzez myślenie wasze. Wiele takich miejsc, kiedy czytamy, umarłem, ale teraz żyję w Chrystusie. Wielokrotnie Słowo Boże to podkreśla, szczególnie w Nowym Przymierzu, że pójście za Panem to jest zakończenie starego życia, a rozpoczęcie nowego, tak jak z tym ziarnem, które pada po to, żeby obumrzeć, ale żeby rosnąć, wyrosnąć na tej żyznej glebie. I czytamy, czytamy, że ci, którzy usłyszeli i zachowują, zachowują, przyjmują słowo, Muszą pogodzić się z tym. Muszą pogodzić się absolutnie z tym, że to koniec, koniec poprzedniego życia. Bo życie w Panu jest totalnie nowym, totalnie świeżym życiem po to, abyś przyniósł dla Pana owoc. Trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny, stukrotny. Ale żebyś przyniósł ten owoc. Abyś przyniósł ten owoc. Kiedy godzimy się na śmierć naszych grzesznych upodobań, naszych grzesznych ambicji może, naszych grzesznych przyjemności poprzez to, że to ziarno obumiera w nas samych. Kiedy, wiecie, godzimy się na krzyżowanie własnego egoizmu w nas samych i stawiamy Pana wreszcie na tronie naszych serc. Kiedy godzimy się na to wszystko, wtedy w tym nowym życiu, które powstaje po obumarciu tego małego, niewinnego nasionka, zaczyna się dziać wszystko tak naprawdę. Rozpoczyna się nowa historia. Przychodzi później rolnik, podlewa, to zaczyna kwitnąć i przychodzi dzień, kiedy te owoce zostają widoczne. Tak ważne jest to, kiedy czytamy Słowo Boże, abyśmy wydawali owoc. Tak ważne jest to i Słowo Boże w wielu, wielu miejscach podkreśla, że po owocach ich poznacie. Tak ważne jest to, abyśmy idąc za Panem, czy w naszym życiu domowym, w służbie, wszędzie, w drodze za Panem, aby nasze owoce szły przed nami, a nie nasze słowa, ale owoce. Kochani, taką właśnie myślą dzisiaj chciałem się z wami podzielić i zadać to pytanie. Jaka droga? Przepraszam, jaka gleba? Czy jak droga? Jaka gleba jest w twoim sercu dzisiaj? Czy jak droga? Czy jak skała? Czy jak ta między cierniami? A może żyzna, gotowa, przygotowana na Boże Słowo? Jaka gleba jest w twoim sercu dzisiaj? Odpowiedzmy sobie sami na to pytanie i pragnijmy tego, aby Pan przygotowywał nasze serca, aby kruszył tą skałę, aby wrywał te ciernie, aby zabierał wszystko to, co nie pozwala na to, abyśmy w pełni rośli dla Niego i przynosili Mu owoc godny Niego. Amen.